Znajdujemy się przy kawernie w Pychowicach numer 1. Ma długość 147,5 metra oraz posiada dwa osobne wyjścia. Zapraszam do zwiedzenia razem z nami.
Misiu, idziemy? Chodź.
Ty. Wow. Nagrywasz? No to chodź tu. Ty, też robili kratę. No. Za mną znajduje się ściana, którą wybudowali, by zmniejszyć wejście. Ta krata zielona jest współczesna. Ktoś chyba próbował zabezpieczyć kawernę, ale niestety się nie udało. To jest lata pozostałość po tym mytym kominku. Znajdujemy się przy rozdrożu. Na początek pójdziemy w lewo, a dopiero na koniec pójdziemy w stronę drugiego wyjścia. Tutaj jest taka mała salka. Pewnie kawerna by się kontynuowała, ale niestety zabrakło też czasu. Teraz znajdujemy się na końcu pomieszczenia, na wprost wejścia, którym weszliśmy.
Na ścianach widać ślady po nawiertach. Po prostu budowniczowie w trakcie budowania kawern nawiercali wiertłami, po czym wsadzali ładunki wybuchowe i tak powstawały kawerny. Nie tylko siłą ludzkich rąk, tylko ładunkami wybuchowymi też. Teraz będziemy zwiedzać dalsze ciągi w stronę drugiego wyjścia. Widać, że korytarze i sale są bardzo przestrzenne. Tutaj w trakcie wojny mogło się bardzo dużo ludzi schować. I taki był zamysł pewnie tego. Jako magazyny amunicji i inne tego typu rzeczy. O, patrz jak ładne. O, oraz pająki jaskiniowe Metamenardi, które występują również u mnie w mojej jaskini zwierzynieckiej, tylko nie przybliżyłem ich wystarczająco.
Idzie tu.
Mały. Kawerna jest okopcona, zresztą widać na ścianach, ponieważ ludzie tutaj składowali śmieci i później je palili. To, co tutaj jest białe akurat, co zaczęło się tworzyć, to po prostu ta kawerna odzyskuje swój dawny urok, swoje dawne oblicze, że tak powiem. Powraca do stanu pierwotnego, zanim ludzie to zanieczyścili dymem. W kawernie panuje stała temperatura, jest stały mikroklimat, tylko przy jej otworach w zimie jest przemrażana. Dlatego pojawiły się właśnie nacieki i zaczęła odżywać. Znajdujemy się przy drugim wyjściu, ale jeszcze podejdziemy do końca tej komory i parę rzeczy jeszcze opowiem.
Kawerna powstała za czasów I wojny światowej. Wybudowali ją Austriacy. Należy do kompleksu fortów Bodzów. Została wykuta w wapieniach górnej Jury. Za mną na ścianie znajdują się nawierty. Między innymi na przykład tutaj, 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 tutaj. Tutaj, gdzie znajdują się odwierty, kawerna miała się kontynuować, ale no niestety się nie kontynuuje. Zapraszam teraz w stronę drugiego wyjścia, którym teraz będziemy wychodzić. Tutaj też znajduje się mur oraz krata współczesna, bo poprzedniej zostały tylko zawiasy i została pewnie rozkradzione. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do śledzenia moich materiałów. Cześć.